Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy, bardzo dziękujemy wszystkim wykonawcom. Isis, congratulations. We hold our tongues.
Thank you so much. I really, I really hope to make Poland proud. This is such a beautiful country. And, and if I'm privileged enough to step on that stage and to tell people about it, I will. I promise you. I want to make you proud, and I want people to know what an extraordinary country Poland is, really.
Thank you all. Dziękujemy bardzo, dziękujemy, dziękujemy bardzo Wam wszystkim. Naprawdę jesteście wspaniałą publicznością. Dziękujemy za to, że byliście z nami, że dzięki Wam także ten program i ta transmisja była wielkim sukcesem. Wielkie dzięki. Trzymajcie teraz kciuki za naszą reprezentantkę w półfinałach. Congratulations. You're welcome. I will be in Belgrade.
Proszę Państwa, dziękujemy za wspólny, wyjątkowy wieczór.
I do zobaczenia. Być może z częścią z Państwa zobaczymy się w Belgradzie.
Raz, raz.
Dobranoc.
Szanowni Państwo, w swoim imieniu, w imieniu wszystkich, którzy dzisiejszy program zrealizowali, uprzejmie z tego miejsca chciałbym Państwu podziękować. Byliście naprawdę rewelacyjni i zabrałbym Państwa ze sobą wszędzie, gdybym tylko mógł. Miłego wieczoru życzę tym wszystkim, którzy wychodzą, miłego tym, którzy za chwileczkę będą wychodzić. Do zobaczenia być może gdzieś jeszcze w innym studiu, w innym programie. Dobrej nocy, uprzejmie dziękuję.
Poczekamy może, co?